Witam wszystkich i zapraszam do kolejnego odcinka programu Złote zdrowie z lekarzem. Nazywam się Maria Nowicka i dzisiaj porozmawiamy o delikatnym temacie, który dotyczy tysięcy mężczyzn powyżej 60 roku życia, utratą bliskości siły i pewności siebie. Chciałabym rozpocząć od listu pana Kazimierza z Poznania. Ma 69 lat. Napisał: nie jestem już tym samym człowiekiem, moja żona mówi, że wszystko jest w porządku, ale ja czuję, że między nami coś się zmieniło. Czuję się pusty. Nie ma we mnie tej bliskości, którą kiedyś czułem. Nawet gdy próbuję, ciało nie reaguje. Czuję się, jakby moje męstwo się wycofało. Czytając ten list, trudno nie poczuć poruszenia. To nie jest tylko problem fizyczny. To cierpienie ciche, głęboko ukryte, które niszczy więzi, odbiera poczucie własnej wartości, sprawia, że mężczyzna zamyka się w sobie. A przecież można inaczej. Dlatego dziś moim gościem jest dr Andrzej Kowalski, specjalista zdrowia mężczyzn z 40-letnim doświadczeniem. Doktorze, witam serdecznie.
Witam panią Mario, witam wszystkich. Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Doktorze, czy to, o czym pisze pan Kazimierz, to coś, z czym spotyka się pan często w swojej praktyce?
Niestety, bardzo często. Mężczyźni po sześćdziesiątce coraz częściej zgłaszają się nie z konkretną dolegliwością, ale z poczuciem, że coś w nich się wypaliło. A najczęściej powodem tego nie jest starość sama w sobie, lecz pogarszające się krążenie krwi, szczególnie w tych najdelikatniejszych naczyniach, których nikt wcześniej nie badał.
O tym dziś właśnie porozmawiamy. Jakie są prawdziwe przyczyny tego cichego wycofywania się męskości i co można z tym zrobić? Zachęcamy Państwa do dzielenia się swoimi historiami w komentarzach. Razem możemy więcej. Prosimy też o kliknięcie lubię to i subskrypcję naszego kanału. To dla nas znak, że warto rozmawiać o zdrowiu szczerze i z troską.
Teraz chciałbym podzielić się z Wami wiedzą i doświadczeniem, które zbierałem przez ponad 40 lat pracy z mężczyznami w wieku dojrzałym. To, co często słyszę w moim gabinecie, to nie są skargi na konkretne bóle czy choroby. To raczej ciche, często zawstydzone wyznania: doktorze, nie czuję już siebie. Coś we mnie zgasło. I właśnie w tych słowach kryje się prawdziwe cierpienie. Bo nie chodzi tylko o ciało. Chodzi o tożsamość, poczucie męskości, bliskość z drugą osobą. Jednym z najważniejszych czynników, które wpływają na tę zmianę, jest pogorszenie krążenia krwi, szczególnie w tych najmniejszych, najdelikatniejszych naczyniach w rejonie miednicy. Gdy przepływ krwi słabnie, pojawia się uczucie braku reakcji, zmniejszenie wrażliwości, a z czasem zanik bliskości. I niestety większość panów myśli, że to po prostu starość, że tak już musi być. A to nieprawda. Na szczęście istnieją naturalne sposoby, aby wspomóc organizm i przywrócić to, co wydawało się utracone. Pierwszym z nich jest żeńszeń, znany również jako korzeń życia. W medycynie wschodniej stosowany od tysięcy lat dziś, również potwierdzany przez badania naukowe. Żeńszeń wspomaga rozszerzanie naczyń krwionośnych, zwiększa produkcję tlenku azotu, co przekłada się na lepszy przepływ krwi.
Szczególnie w miejscach, gdzie najbardziej go potrzeba. W mojej praktyce miałem wielu pacjentów, którzy dzięki żeńszeniowi odzyskali nie tylko sprawność, ale przede wszystkim poczucie własnej wartości. Pamiętam pana Waldemara, 68 lat. Cichy, zamknięty w sobie, zrezygnowany. Po 3 tygodniach stosowania standaryzowanego ekstraktu z żeńszenia czerwonego koreańskiego powiedział: czuję się znów obecny. Nie tylko fizycznie, ale emocjonalnie. Takie słowa są dla mnie największą nagrodą. Ale ważne jest, by stosować preparaty dobrej jakości, standaryzowane, przebadane z odpowiednią dawką substancji czynnych. W przypadku żeńszenia polecam minimum 600 mikrogramów dziennie z zawartością co najmniej 5% ginsenozydów. I co najważniejsze, cierpliwość. Natura działa łagodnie, ale skutecznie. Jeśli damy jej szansę, potrafi zdziałać cuda. Żeńszeń to nie cudowny lek, ale potężne wsparcie dla organizmu. Działa na poziomie naczyń krwi. Co więcej, żeńszeń działa także na układ odpornościowy i sercowo-naczyniowy, co jest dodatkową korzyścią w wieku dojrzałym. Jego regularne stosowanie może przyczynić się do poprawy ogólnego samopoczucia oraz zmniejszenia zmęczenia, które często towarzyszy starszym mężczyznom. W połączeniu z aktywnością fizyczną, zdrową dietą i dobrym snem może przynieść zaskakujące rezultaty. Nie tylko w sferze intymnej, ale w całym codziennym życiu. Dlatego jeśli ktoś z Państwa czuje się przygaszony, mniej obecny, proszę nie ignorować tego sygnału. To może być początek czegoś, co da się odwrócić. Żeńszeń może być pierwszym krokiem ku lepszemu samopoczuciu, większej energii i odzyskanej pewności siebie. Proszę dać sobie szansę. Nie chodzi o powrót do młodości. Chodzi o odzyskanie siebie, swojego głosu, swojej bliskości. A to jest możliwe niezależnie od wieku. Drodzy Państwo, skoro poznaliśmy już rolę żeńszenia jako klucza zapłonowego dla męskiego krążenia, teraz pora na kolejny składnik, który odgrywa zupełnie inną, ale równie ważną rolę. Dba o to, aby to, co zostało uruchomione, działało płynnie i stabilnie. Mowa o roślinie, która wielu z Państwa może się wydawać żartem, a nie powinna. Chodzi o epimedium znane szerzej jako horny goat weed, czyli w wolnym tłumaczeniu ziele napalonej kozy. Nazwa może budzić uśmiech, ale działanie tego zioła jest poparte solidną wiedzą i wieloletnią praktyką kliniczną. Epimedium zawiera aktywny składnik ikarin, który hamuje enzym PD5, ten sam, który blokowany jest przez popularne niebieskie tabletki na potencję.
Jednak różnica polega na tym, że zioło to nie działa gwałtownie. Ono współpracuje z organizmem, wspierając go stopniowo naturalnie, bez nagłych zmian i skutków ubocznych. Właśnie dlatego polecam je moim pacjentom, którzy chcą przywrócić sobie dawną wrażliwość i reakcję, ale bez stresu związanego z lekami na receptę. Wielu mężczyzn po 60 cierpi na pogorszenie drobnego krążenia w obszarze miednicy. Nawet jeśli głowa chce, ciało nie zawsze nadąża. Połączenie między mózgiem a ciałem słabnie, a to może prowadzić do frustracji, poczucia winy, dystansu w relacji. Pamiętam pana Grzegorza, 72 lata, budowlaniec, dumny i silny człowiek. Przyszedł i powiedział: nie chodzi o seks, chodzi o to, że nie czuję się już sobą. Po miesiącu stosowania ekstraktu z epimedium powiedział z uśmiechem: to nie przyszło nagle, ale czuję, że coś wraca. Epimedium oprócz wspierania krążenia ma jeszcze jedną ważną zaletę. Pomaga w równoważeniu hormonów. Zwiększa poziom testosteronu, a obniża poziom kortyzolu, hormonu stresu. A przecież wielu starszych panów nosi w sobie nie tylko ciężar wieku, ale też emocjonalne napięcia, lęki, presję. Wsparcie hormonalne może mieć ogromne znaczenie, nie tylko dla ciała, ale też dla ducha. Zalecam stosowanie standaryzowanego ekstraktu z epimedium, zawierającego co najmniej 10% ikariiny w dawce od 250 do 500 mg dziennie. I na podobnie jak w przypadku żeńszenia potrzeba cierpliwości. Efekty przychodzą powoli, ale są głębokie. To nie fajerwerki. To ciepłe światło, które wraca do życia. Niektórzy pacjenci pytają mnie: panie doktorze, czy to naprawdę działa? I odpowiadam: tak, ale trzeba słuchać swojego ciała i dać mu czas. Często zachęcam, by prowadzić dziennik samopoczucia, zapisywać, jak zmienia się poranne pobudzenie, nastrój, gotowość do bliskości. Te drobne zmiany z dnia na dzień mogą wydawać się nieistotne, ale po miesiącu dwóch układają się w coś większego. W powrót do siebie. Epimedium to nie tylko roślina wspierająca męskość. To zioło, które przypomina, że ciało ma zdolność do regeneracji, jeśli tylko damy mu narzędzia i szansę. W połączeniu z żeńszeniem daje podstawy do odbudowy krążenia i równowagi emocjonalnej. Często mówię moim pacjentom, nie chodzi o to, by znów mieć 20 lat. Chodzi o to, by czuć, że nadal jesteś sobą i że możesz być blisko, reagować, cieszyć się ciałem i związkiem. Teraz nadszedł czas, aby porozmawiać o trzecim, często niedocenianym składniku, miłorzębie japońskim, czyli ginkgo biloba. Wielu ludzi kojarzy miłożąb przede wszystkim z poprawą pamięci i koncentracji, ale to zioło ma o wiele szersze działanie. Miłożąb działa na tak zwane mikrokrążenie. To krążenie w najmniejszych naczyniach krwionośnych w naszym organizmie. A te właśnie naczynia są odpowiedzialne za dotlenienie tkanek, przekazywanie sygnałów nerwowych i utrzymanie wrażliwości.
Również w obszarze intymnym. Często przychodzą do mnie mężczyźni, którzy mówią: nie mam żadnych chorób, nie biorę leków, ale czuję się, jakbym był odłączony od własnego ciała. Właśnie tak było z panem Jerzym, emerytowanym wojskowym lat 70. Zdrowy, aktywny, a jednak coś nie działało. Mówił, jakby ciało przestało odpowiadać. Zaczęliśmy kurację ginkgo biloba, 122 dwa razy dziennie. Po 6 tygodniach wrócił i powiedział: znowu czuję. Nie tylko fizycznie, czuję się obecny. To, co czyni miłorząb wyjątkowym, to zdolność do poprawy elastyczności naczyń i zmniejszenia stanów zapalnych. U starszych osób naczynia stają się sztywniejsze, przez co krew trudniej dociera do miejsc, które potrzebują największego wsparcia. Miłorząb poprawia ten przepływ, a dzięki temu również wrażliwość, reakcję na dotyk i emocjonalne zaangażowanie. Ale ginkgo to także wsparcie dla układu nerwowego. Usprawnia komunikację między komórkami nerwowymi, poprawia pamięć, koncentrację i nastrój. To zioło o działaniu holistycznym, które działa na ciało i umysł jednocześnie. Właśnie dlatego tak bardzo je cenię. Zalecam wybierać preparaty standaryzowane, najlepiej o zawartości 24% glikozydów flawonowych i 6% laktonów terpenowych. I pamiętać, cierpliwość to klucz. Efekty miłorzębu budują się powoli, ale są długotrwałe. Dla wielu mężczyzn to właśnie ten składnik jest brakującym ogniwem w odzyskaniu kontaktu ze sobą i swoim partnerem. Warto również wspomnieć, że miłorząb pomaga nie tylko w krążeniu i funkcjach poznawczych. Wielu moich pacjentów zauważyło poprawę nastroju, większy spokój i lepszy sen. A przecież w wieku dojrzałym te aspekty są równie ważne jak fizyczna sprawność. Gdy czujemy się spokojni, wypoczęci, mamy większą gotowość do bliskości, zarówno fizycznej, jak i emocjonalnej. Ciało i umysł są ze sobą nierozerwalnie związane. Jeśli zadbamy o mikrokrążenie, poprawiamy również komunikację między układem nerwowym a układem krwionośnym. To może oznaczać powrót porannej wrażliwości, szybsze reakcje na dotyk, a nawet większą gotowość do rozmowy i dzielenia się emocjami z partnerką. Często słyszę od pacjentów: nie spodziewałem się, że wrócą te odczucia. Myślałem, że to już za mną. A jednak ciało wciąż pamięta, jak być obecnym. Potrzebuje tylko wsparcia. Dla mężczyzn, którzy czują, że coś w nich się wyciszyło, miłorząb może być początkiem powrotu. Nie jako lek natychmiastowy, ale jako delikatny przewodnik, który krok po kroku pomaga odzyskać siebie. W połączeniu z innymi ziołami, które dziś omawiamy, tworzy pełniejsze, bardziej zrównoważone wsparcie dla męskości, zarówno tej fizycznej, jak i emocjonalnej. Teraz czas na roślinę, która potrafi tchnąć nową energię i obudzić coś, co wielu panów uważało za utracone. Naturalną siłę hormonalną.
Mówię o Tribulus terrestris, czyli buzdyganku naziemnym. Dla wielu mężczyzn spadek poziomu testosteronu to nie tylko problem zdrowotny, ale coś znacznie głębszego – utrata tożsamości. Często słyszę: nie czuję już tej siły w sobie, nie mam energii, chęci, jestem zmęczony sobą. To nie są tylko objawy wieku. To sygnał, że ciało potrzebuje impulsu przypomnienia, że nadal potrafi produkować to, co najważniejsze – naturalny testosteron. Tribulus działa w sposób bardzo subtelny. Nie dostarcza hormonów z zewnątrz. Zamiast tego pobudza przysadkę mózgową do zwiększenia wydzielania hormonu luteinizującego, a ten z kolei sygnalizuje jądrze, by zaczęły produkować więcej testosteronu. Dzięki temu cały proces odbywa się w zgodzie z naturalną równowagą organizmu. Pamiętam pacjenta, pan Ryszard, 74 lata, wdowiec, który po latach samotności rozpoczął nowy związek. Przyszedł do mnie z wątpliwościami. Panie doktorze, nie wiem, czy dam radę, czy jeszcze mogę być dla niej partnerem. Rozpoczęliśmy kurację tribulusem. 500 g dziennie standaryzowany ekstrakt z minimum 45% saponin. Po 6 tygodniach powiedział: czuję się, jakby moje ciało znów zaczęło mówić. Mam energię, czuję bliskość, nie wstydzę się siebie. Tribulus nie tylko wspiera produkcję testosteronu. Pomaga również w poprawie nastroju, zwiększeniu siły mięśniowej, lepszym metabolizmie, a także w odbudowie więzi emocjonalnych. Ciało staje się bardziej żywe, gotowe do działania, ale też bardziej wrażliwe na dotyk, słowo, spojrzenie. I to według mnie jest najpiękniejsze. Warto również zaznaczyć, że tribulus wpływa na poprawę krążenia w obrębie miednicy, co dodatkowo wspiera wszystkie procesy, o których wcześniej mówiłem. Zwiększone ukrwienie oznacza lepszą wrażliwość, silniejsze reakcje i bardziej naturalną odpowiedź na bliskość. A dla wielu mężczyzn to nie jest kwestia wyników laboratoryjnych, ale powrót do poczucia bycia sobą. Tribulus działa delikatnie, ale konsekwentnie. Nie powoduje skoków hormonów, lecz pomaga ustabilizować poziomy, przywrócić naturalny rytm ciała. Wspiera też układ sercowo-naczyniowy, co ma ogromne znaczenie dla bezpieczeństwa terapii u osób starszych. To ważne, bo nie chodzi o to, żeby tylko coś działało, ale by działało w sposób bezpieczny i trwały. Jeśli ktoś z Państwa czuje się przytłoczony, zmęczony, jeśli w środku jest cicho i pusto, być może właśnie ten składnik będzie dla Was iskrą, od której wszystko zacznie się na nowo. Ciało potrzebuje sygnału przypomnienia, że nadal może być silne, wrażliwe i obecne.
I tribulus ten sygnał daje, spokojnie, bez presji, z szacunkiem do tempa, jakie dyktuje życie. Zawsze zachęcam do konsultacji z lekarzem przed rozpoczęciem suplementacji, szczególnie jeśli przyjmujecie Państwo leki lub macie przewlekłe choroby. Ale jeśli dostaniecie zielone światło, warto spróbować, bo odzyskać siebie to nie luksus. To podstawowe prawo każdego człowieka, również po sześćdziesiątce. Drodzy Państwo, omówiliśmy już cztery niezwykłe rośliny. Każda z nich ma swoje unikalne działanie, ale prawdziwa siła ujawnia się dopiero wtedy, gdy zaczną współpracować. Tak jak orkiestra, gdzie każdy instrument ma swoją melodię, ale dopiero razem tworzą harmonię. Właśnie tak działają żeńszeń, epimedium, miłożąb i tribulus. Razem mogą stworzyć kompleksowe wsparcie dla zdrowia mężczyzny w wieku dojrzałym. Żeńszeń rozpoczyna proces, poprawiając przepływ krwi i dodając energii. To jak zapłon, który budzi ciało z letargu. Epimedium podtrzymuje ten przepływ i delikatnie zwiększa wrażliwość oraz pobudza hormony. Miłożąb działa jak przewodnik dla najmniejszych naczyń krwionośnych, odblokowując sygnały i przywracając kontakt z ciałem. A tribulus wzmacnia wszystko to, podnosząc poziom testosteronu i stabilizując emocje. Razem działają nie tylko na ciało, ale też na duszę. Przywracają nadzieję, siłę i poczucie sprawczości. W mojej praktyce bardzo często proponuję pacjentom program łączony, oczywiście dopasowany indywidualnie z odpowiednimi dawkami i uwzględnieniem historii zdrowotnej. Gdy pacjenci decydują się na tę drogę, pierwsze zmiany są subtelne. Poprawa nastroju, lepszy sen, więcej chęci do aktywności. A potem pojawia się coś więcej. Poranne pobudki z energią, cieplejsze, relacje z partnerką, pewność w głosie. To właśnie jest efekt synergii. Chciałbym, żeby każdy mężczyzna wiedział, nie jesteście sami. Jeśli odczuwacie brak sił, wycofanie, brak bliskości, to nie musi być koniec. To może być początek nowej drogi. Natura dała nam narzędzia, a nauka potwierdziła ich skuteczność. Teraz wystarczy po nie sięgnąć, z odwagą, z cierpliwością, ale też z nadzieją. Nie chodzi o cudowną kurację. Chodzi o mądre, spokojne odbudowanie tego, co latami się osłabiało. I w tej odbudowie cztery zioła mogą być jak filary nowej jakości życia. Dla siebie, dla związku, dla codziennego poczucia, że nadal tu jestem. Nie tylko ciałem, ale i sercem. Wielu moich pacjentów mówi później: doktorze, nie wiedziałem, że można czuć się tak dobrze w tym wieku. To nie magia. To efekt świadomej troski o ciało i emocje. Kombinacja tych czterech roślin wpływa pozytywnie na serce, mózg, układ krążenia i gospodarkę hormonalną.
Ale wpływa też na relacje, bo gdy czujemy się lepiej we własnym ciele, jesteśmy bardziej otwarci, ciepli, obecni. Pamiętajmy, że bliskość w starszym wieku ma inną jakość. To nie tylko fizyczność, ale przede wszystkim obecność, czułość, wspólna codzienność. I właśnie te zioła, stosowane razem, mogą sprawić, że wrócimy do tego, co najważniejsze, kontaktu ze sobą i z partnerem. Zawsze podkreślam, nie trzeba wszystkiego robić od razu. Można zacząć od jednego składnika i stopniowo dodawać kolejne, obserwując reakcję organizmu. Ważna jest systematyczność, cierpliwość i zaufanie do własnego ciała, bo ciało potrafi wracać do równowagi, jeśli je właściwie wspieramy. Jeśli czujecie Państwo, że coś w Was cichnie, że zaczynacie tracić kontakt z sobą, może właśnie teraz jest czas, by coś zmienić. Nie radykalnie, ale spokojnie, świadomie, krok po kroku. I z pomocą natury, która przez tysiące lat służyła ludziom siłą, ciepłem i uzdrowieniem.
Doktorze Andrzeju, dziękuję z całego serca za tę spokojną, a jednocześnie bardzo poruszającą rozmowę. Pokazał Pan dzisiaj, że nawet w ciszy dojrzałego wieku można usłyszeć coś bardzo ważnego – nadzieję.
Pani Mario, dziękuję za zaproszenie. To była prawdziwa przyjemność. Wierzę, że każdy mężczyzna, bez względu na wiek, może znów poczuć, że żyje w pełni. Czasem wystarczy tylko drobny impuls.
I czasem ten impuls przychodzi właśnie z takiej rozmowy. Drodzy Państwo, jeśli coś dziś w Was poruszyło, nie zostawiajcie tego dla siebie, napiszcie do nas w komentarzach, podzielcie się swoją historią albo po prostu dajcie znać, że słuchaliście.
Nie jesteście sami. A droga do lepszego samopoczucia nie musi być szybka. Wystarczy, że będzie świadoma. Małe kroki też prowadzą do wielkich zmian.
Zachęcamy, by kliknąć lubię to i zasubskrybować nasz kanał, jeśli chcecie być z nami na dłużej. Czeka na Was jeszcze wiele ciepłych rozmów, które, mam nadzieję, dodadzą otuchy i siły.
Życzymy Państwu dużo zdrowia dla ciała, dla ducha i dla relacji, bo bliskość nie zna wieku.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku na Złote Zdrowie z lekarzem. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, nigdy nie jest za późno, by znów poczuć, że jesteście ważni.